Siemanko kochani.
Witamy Was gorąco w czwartej, przedostatniej grupie kwalifikacji. Podobnie jak w poprzednich grupach, przed nami dwadzieścia aut. Kto dziś awansuje, a kto odpadnie? Czy będą niespodzianki? Zapraszamy do oglądania.
Startujemy.
Zaczynamy mocnym akcentem. Przed nami Maluch. Odpadają Mercedesy, Lamborghini, Korwety, a Maluch z awansem.
Dziadek miał takiego samego.
Tylko pomarańczowego. Ford Early Times z trzydziestego drugiego. Czysty i poprawny przejazd.
A gdzie on ma maskę?
Przed nami Dodge Viper z dwa tysiące trzynastego. Kolejne auto i awans. Ford Mustang z dziewięćdziesiątego dziewiątego. Dobra seria trwa, kolejne auto z awansem.
Kolejny zaliczony.
Czas na Citroena C trzy z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Seria awansów się skończyła. Bardzo kiepski start.
Ale słabo.
Przed nami Plymouth Barracuda z sześćdziesiątego dziewiątego. Bardzo dobry przejazd. Formuła Aerodynamic. No i tu zaskoczenie, nie uzyskuje kwalifikacji.
Myślałem, że się uda.
Lamborghini Aventador dwa tysiące jedenaście. Prosto i do celu. Jaguar S-Type dziewięćdziesiąt dziewięć. Zawiódł swoich ulubieńców.
Odpada.
Quick and Sick dwa tysiące dwanaście. Bardzo dobry przejazd.
Ale szybki.
Mustang Shelby sześćdziesiąty siódmy. Oj, bardzo się na nim zawiodłem. Czas na Porsche Panamera z dwa tysiące trzynastego. Podobnie jak Shelby, nie dojeżdża do linii mety.
Policja jest za słaba.
Honda C R X osiemdziesiąty piąty. Na szczęście spisał się jak należy. Bone Shaker dwa tysiące pięć. W jego przypadku brak kwalifikacji to niespodzianka.
Mogło być lepiej.
Camaro rocznik siedemdziesiąty. Kolejna niemiła niespodzianka.
Czas na Nissana Fairlady z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Przerwał złą pasę i zalicza awans.
Gratulacje.
High Voltage w wersji niebieskiej. Podobnie jak jego brat bliźniak przechodzi kwalifikacje. Przypomnijmy, High Voltage w wersji czerwonej wystąpił w grupie trzeciej. Czas na Toyotę Corollę z dwa tysiące piętnastego. Popularne auto mija linię mety.
Sąsiad ma takiego.
Przed nami D-Muscle. Jeden z ładniejszych przejazdów w tej grupie.
Też tak myślę.
Dzisiejszą grupę kończy Ford Focus z dwa tysiące siódmego. Nie sprostał zadaniu i odpada. W dniu dzisiejszym byłoby to na tyle. Czas na podsumowanie. Podobnie jak to miało miejsce w grupie trzeciej, awans zaliczyło dwanaście samochodów, osiem odpada. A już za tydzień ostatnia grupa dwudziestu samochodów. Zapraszamy.
Zostaw suba i łapkę w górę.